Witajcie ciekawscy! Wiemy, jak bardzo lubicie nasze odcinki z inspiracjami modowymi w stylu celebrytów. Staramy się, aby ich bohaterami były najpopularniejsze osoby, które również Wy proponujecie w swoich komentarzach. Dlatego dziś zagości u nas prawdziwa wschodząca gwiazda młodego pokolenia, czyli Oliwia Bieniuk. Już za chwilę pokażemy Wam, co kupić, aby ubrać się jak ona, ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie, aby zasubskrybować nasz shoppingowy kanał i dać łapkę w górę. Oliwia w jednym z ostatnich wywiadów wyznała, że jej marzeniem jest iść w ślady mamy, Ani Przybylskiej, i zająć się aktorstwem. Choć de facto już teraz stawia swoje pierwsze kroki przed kamerą, coraz częściej pojawia się także w towarzystwie znanych gwiazd i influencerów oraz ma za sobą kilka sesji zdjęciowych do popularnych czasopism. Dlatego jesteśmy przekonani, że wśród Was też są jej fani. Do stworzenia tego odcinka zajrzeliśmy na Instagram Oliwii i podpatrzyliśmy rzeczy, jakie wybiera w swoich stylizacjach. Chcecie się ubrać tak modnie jak ona? Nic trudnego. Oglądajcie dalej, a my podpowiemy Wam, co i gdzie kupić. Specjalnie dla Was linki do wszystkich rzeczy podaliśmy w opisie pod filmikiem. A teraz zapraszamy do oglądania. Pierwsza stylówka to połączenie beżowego golfu ze spódniczką mini i modnymi dodatkami. Wszystkie rzeczy pochodzą z kolekcji Sinsay. Tą fotką zajmiemy się nieco dłużej i na początek polecimy właśnie spódnicę. To jeansowy model na dole ozdobiony modnym wystrzępieniem. Kosztuje niecałe pięćdziesiąt złotych i oprócz czarnej wersji macie jeszcze pięć innych kolorów do wyboru. Buty na nogach Oliwii to sznurowane botki udekorowane dżetami i sztucznymi perłami. Będą świetnym wyborem do jesiennych stylizacji i jest to zdecydowanie coś dla miłośników bardziej rockowych klimatów. Torebka w półokrągłym kształcie to wybór nie tylko naszej bohaterki. Taką nosi również Julia Kostera, a link do odcinka o niej właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Jeśli jednak i Wam się marzy taki modny dodatek wykonany z materiału imitującego skórę krokodyla, koniecznie zajrzyjcie do opisu odcinka, gdzie podajemy do niego link. A co powiecie na dżinsy typu paperbag? Swoją nazwę zawdzięczają ozdobnym marszczeniom przy pasie. Poza tym mają wysoki stan i luźne nogawki z przeszyciami. To kolejny model z oferty Sinsay, a jego cena to niecałe osiemdziesiąt złotych. Zapinane kardigany już od pewnego czasu królują w najmodniejszych trendach. Tak też będzie w zbliżającym się sezonie jesień-zima. Zatem tak jak Oliwia, wybierzcie wzór w fioletowym kolorze, a taki wyszukaliśmy w sklepie internetowym Mohito. To luźny fason z ozdobnymi guzikami i obniżoną linią ramion. Również na tej fotce naszą uwagę przyciągnęły różowe spodnie dresowe. Takie kupicie wprost ze sklepu cztery F. Jeśli cenicie sobie wygodę i komfort użytkowania, z pewnością Was zainteresują. Tylko posłuchajcie, są wykonane z miękkiej dzianiny, a pas z regulacją i ściągacze przy nogawkach zapewniają idealne dopasowanie. Model ten sprawdzi się w codziennych outfitach czy też przy sportowych aktywnościach. W różowej kolorystyce jest również utrzymana kolejna propozycja z naszego zestawienia, a mówimy tu o kurtce typu bomberka. Ten wzór kupicie w Croppie. Zresztą do wyboru macie również czarną jej wersję, a taką też można zobaczyć w stylizacjach naszej bohaterki. Na chłodniejsze dni idealnie sprawdzi się kurtka puchowa, a ta wybrana przez Oliwię jest wykonana z błyszczącego materiału. W najbliższym sezonie będzie to bardzo modny trend, zresztą wspominaliśmy Wam o tym w naszym odcinku o kurtkach na jesień. Odnośnik do niego pojawia się właśnie na ekranie. Sneakersom w stylu gwiazd również poświęciliśmy nasz modowy epizod. Jeśli z kolei chcecie wybrać wzór totalnie w stylu panny Bieniuk, zajrzyjcie do sklepu internetowego Born to Be.
Kupicie tu bardzo oryginalne buty z naszywkami i kolorową podeszwą. Zresztą możecie wybierać spośród różnych opcji, a link do tego produktu znajdziecie w opisie. Niektórzy influencerzy wprost pokochali swoje dzwony. Można je na przykład zobaczyć w wielu stylizacjach Wersow. Nasza bohaterka też je wybrała. Jeśli i Wy chcecie mieć ten fason w Waszych szafach, zapraszamy na zakupy na stronę bonprix kropka p l. Świetnie wydłuża i wyszczupla nogi, a także zbiera mnóstwo innych pozytywnych opinii od zadowolonych klientek. Mamy nadzieję, że wśród zaprezentowanych ubrań każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, że linki do wszystkich rzeczy specjalnie dla Was podaliśmy w opisie odcinka. Dzięki nim szybko i łatwo zrobicie zakupy w polecanych przez nas sklepach internetowych. Podobnie jak w naszym sklepie dla Ciekawskich, miejscu dla miłośników rewelacyjnych koszulek, toreb i kubków. A teraz kończymy nasz odcinek, bo słyszymy się niebawem w kolejnym. Nie zapomnijcie o kliknięciu suba i kciuku w górę, abyśmy wiedzieli, że ten materiał się Wam podobał. Do usłyszenia, cześć!